Siema, z tej strony Optymista Sympatyczny.
Paco? Nie ma tu żadnego Paco, koleś. Spadaj!
I
Jesteś tego całkowicie pewien?
kontynuujemy przygodę.
Jest w swoim biurze. Tam, schodami na górę.
<laughs> Jak Jaden wy wyjął odznakę F B I, to od razu już się.
A, to ty. Przestraszyłeś mnie, nie słyszałem, jak wchodzisz. Jakaś szalona dziwka była tu dzisiaj po południu i wypytywała mnie o mieszkanie na Marble Street. Nie wiem, co ty tam wyrabiasz i nie chcę wiedzieć. Ale co by to nie było, zaczyna przyciągać uwagę. Słuchaj, stary. Wiem, że wyrwałeś mnie z więzienia i w ogóle. Ale ta pojebana suka prawie mnie zabiła. Zrobiłem, o co prosiłeś. Chyba spłaciłem swój dług. Ej, czekaj, co robisz? Nie podpierdalaj, stary. Nie, nie, czekaj. Mogę ci jeszcze w czymś pomóc. Nie, nie zabijaj mnie!
Co jest? To kto to tam był? Dzień dobry. F B I. Chodzimy.
Nie ma czasu do stracenia. Muszę znaleźć Paco.
Dobra. Otwarte. Co, nie żyje? <laughs> Masakra. Kto go zabił? O! Co jest? Wracaj tu. Dawaj. Czy to może być ten zabójca z origami? Pyk. Ała. Pyk. Nie ma.
Jezu. Kto to jest? Siop. Siop. Szermierkę chcesz się bawić, tak? Ja ci dam. Dawaj. Aj. Dawaj. Wstawaj. Kto to był?
Czy Paco znał faceta, który go odwiedzał?
Sorry, nie mówię po psiemu.
Czytaj z ruchu ust, złamasie, bo nie mam czasu ci tłumaczyć. Czy Paco zna gościa? Tak czy nie?
John. Mówił, że nazywa się John. Kumpel Paco. Zawsze szedł prosto na górę.
Dobra. To zobaczmy sobie.
Mógł... Mógł mnie zabić. Czemu tego nie zrobił?
Nie wiem.
Podejrzany nie żyje. Ktoś chciał mnie właśnie zabić. Chyba jestem na dobrym tropie, co?
<laughs> Matko boska, ile tutaj szkód.
Wygląda na to, że przez większość czasu dostaję po dupie.
Co my tu mamy? Szkło.
Kieszeń płaszcza. Urwałem mu ją w trakcie bójki. Dwa rachunki z tej samej stacji benzynowej. Ciekawe. Paco znał zabójcę. Dlatego zginął. Zabójca tu czegoś szukał.
Ciekawe, cze- e, ciekawe czego.
Skończę w wariatkowie, jeśli dalej będę tak działał. Drań niemal skręcił mi kark.
<laughs>
Mógł... Mógł mnie zabić. Czemu tego nie zrobił?
Pistolet, dobra.
Było za ciemno. Wszystko działo się tak szybko, nie widziałem jego twarzy.
Dobra, to przeszukamy. Co nieco. O, tu mamy ciekawe rzeczy.
Madison Page. Czego tu szukała dziennikarka? Feromony orchidei. To cholerny zabójca z origami.
Czyli to był zabójca z origami. No nieźle. Co my tu mamy?
Paco Mendez nie był świętoszkiem. Jego akta są jak książka telefoniczna. Muszę iść. Nie ma co się zastanawiać.
O, coś tu mamy.
Kula między oczy. Śmierć nastąpiła natychmiast. Dostaję drgawek i zimnych potów. Muszę szybko wracać do hotelu.
Co tu mamy?
Znowu Madison Page. Może być świadkiem.
Raczej wątpię.
Kuźwa, to ślepa uliczka. Nigdzie mnie to nie zaprowadzi.
Nic tu nie ma? O! Coś tutaj. No i... O, znowu coś. Paco. Okej, odciski palców Paco. Tu mamy jeszcze odciski jakiejś broni chyba. Nie, to jest, to jest nabój, tak. To jest nabój.
Kaliber czterdzieści pięć.
No i chyba tyle. Nic tu więcej nie mamy. Chociaż sprawdźmy. Nie no, już tu więcej nic nie ma. Nie ma. Dobra, zdejmujemy. Nic tu nie ma więcej.
Chyba to tyle. No nic tu więcej nie było. Dobra, to idziemy chyba. Czy coś musimy jeszcze zrobić? Eee, dobra. Przepraszam, przepraszam. Ale tak dziwnie jest, niby że impreza, a, ci a cicha muzyka. <laughs> A to nie jest ten sam koleś, co z, ze Scottem był na imprezie? Chyba on. No, siema. Dobra, idziemy. Żadnych myśli, nic konkretnego. To idziemy. Co nam tu więcej zostało? No właśnie. Więc dobra. Coś więcej będzie, czy nic? Nic. Nast- na, następny odcinek. W następnym odcinku kontynuuję sobie Ethanem, Ethanem, więc to było na tyle. Do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.